Ty.
Jedź.
Ale ja jadę. A ty jedziesz?
Za chwilę, muszę sobie ubrać kask.
Kurwa mać, prawie trafiłem w ten korzeń. Się wykręcić nie da. To idę mu powiedzieć, żeby kurwa wolniej pojechał, bo się rozjebie. Dobra, wierzę w ciebie, nie przepierdalaj jej.
<laughs> To może być ciężkie na dwa dziewięć.
Dobra, bo to... Za pierwszym razem to jest, wiesz. O nie, nie da się dzisiaj hamować.
Eee, ale nie ma pizdy hamowania.
Dzisiaj nie ma hamowania. <laughs> Też zabił. Coś mu nie idzie hamowanie tam na dole. Dobra. Na jazdę sobie. O ja zły bieg miałem. Kurwa, nie hamuję! Jak? Dobra. Janne Ahonen! Na następnych zawodach cię pokonam! O kurwa! <laughs> Co to było? Dobra widzowie, ten poradnik, który nagrywaliśmy, to ogólnie możecie go sobie w dupę wsadzić. <laughs> Nie no, chciałem wysiadkę zrobić, ale sobie myślę, dobra, nie zniosło mnie mocno, to wyratuję. <laughs> A no spoko. Jeszcze raz skoczę. Yy, ogólnie to na wybiciu zrobiłem łuk jak skurwysyn, jakbym trójkę chciał kręcić. Dlatego mnie zniosło, jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego mnie tak zniosło. Dlatego mnie tak zniosło. One ogólnie chyba nie w dupca. Jechałem za wolno i jakoś dziwnie się wybiłem. Myślałem, że w dziwnym momencie się trochę wybiłem ogólnie, nie? Zresztą dzisiaj jest taki dziwny dzień, bo napierdala kurwa śnieg, wieje mi od prawej, zniosło mnie na lewo, no bo wieje od prawej, nie? Zrobiłem łyk jak skurwysyn i dlatego mnie wdupcyło. Teraz mam nadzieję, że mnie nie wdupcy. Ale coś cicho czuję, że, że się rozpierdolę.
Mm, dobrze, bo wysiadki nigdy nie robiłem, może nawet. To sobie przećwiczę. I trzeba będzie ten najazd coś zrobić z nim, bo tu jest za wolno, jest zdecydowanie za wolno. Nie wiem, czy go nie pociągniemy z, z pomiędzy tamtych drzew. Utniemy te gałęzie i tak to chyba zrobimy. Co? Boję się! Dobra, skaczę. Rura! Tylko żeby się teraz rozpędzić, kurwa. O kurwa, dobra, nie, ono jednak w dupca.
Kue! Pizda, pizda!
One ogólnie chyba nie w dupca.
Daniel, co, co, jak oceniasz tą hopę? Jest dobrze.
Gówno jebane. Zbudowaliśmy gówno. Teraz poprawiliśmy, ale dalej będzie gówno.
To nadal będzie w dupce, tak?
Nie, ogólnie teoria jest taka, że jest mokry i się zrobił ślad jak skurwysyn, dlatego w dupcyło.
Potem gdzieś zobaczycie pewnie zdjęcia, ale... Nadal jest chujnia.
Dobra, trochę zmieniliśmy kąt, e, w sensie jest bardziej płaskie. Może wam zdjęcie tutaj wstawię, może nie, nie wiem, nie chce mi się. A nie, ten debil film nagrał, no to dobra. Jest trochę bardziej płaskie. Yy, I w sumie to tyle, więc tak, dlaczego mnie wdupcyło? Teraz dla jasności, tamte wybicie nie było takie złe. Wdupcyło mnie, bo po pierwsze jest całe mokre i miękkie. Zrobiłem ślad jak skurwysyn na nim, on się zapadł na dobre pięć centymetrów. Po drugie wieje mi od prawej, a zniosło mnie no na prawo, znaczy na lewo, nie? Więc że coraz bardziej wieje. Jeszcze napierdala ten jebany śnieg. Więc raczej dlatego mnie wdupcyło, bo są po prostu dzisiaj chujowe warunki do robienia czegokolwiek. Oprócz budowania i to w sumie średnich hop. Ale dobra, to zobaczymy. Jadę! O kurwa, nie, dobra. <laughs> Dobra, teraz nie wdupca. Ale nie mam prędkości. Ała, moja dupa. Ała. Pamiętaj, prędkość jest tylko moim wrogiem! No pierdalaj w korbę! Kurwa, za wolno. Za wolno.
No wiem.
I to w chuj za wolno. To popatrz, jaki ja wyskilowany rider jestem, że ja tylko tylnym kołem zajebałem. <laughs> Ogólnie ma drugą próbę teraz Janeczek. Mam przeczucie, że zostawi całe koło w tej... No w tej dziurze. Całe koło zajebie suportem o to, albo nie doleci przednim kołem i przeleci przez kierownicę. Nie chciałbym go bardzo dzisiaj resuscytować. Pamiętaj! Prędkość jest tylko moim wrogiem! Napierdalaj! No kurwa, no co za ciota!
Nie mogę się rozpędzić na tych kołach.
Ciota jesteś i tyle.
No popatrzcie na niego, kurwa, typowe enduro, no. Boi się hop, zaraz będziesz jeszcze kąt wybicia zmieniał, bo ci nie pasuje. Zgadnąłem Janeczkowi najazd. Dłuższy, mam nadzieję, że nie zajebie case'a, bo nie chciałbym go dzisiaj naprawdę sam zbierać. Kurwa, doleciał! A to chuj jebany! Ty kurwo pierdolona! Dlaczego doleciałeś? Miałeś obręcz połamać! Bardzo się tak dobrze! Dobra, czekałem na wiatr. Bo wiało. No dobra, dobija się, ale to chyba normalne. Da się skakać? No doleciałem. Da się skakać? Teraz jest git. Ale dzisiaj nie ma prędkości, jest mokro, wieje mi wiatr w pizdę.
Jak my to dolatujemy, jak jest mokro, to to dopiero jak będzie sucho.
To będziemy przelatywać. To jest idealnie hopa w sumie wymierzona. A też jestem zadowolony, że mi nie ujebało znowu dupy. Nasza hopa działa.
A kurwa. Jakimś cudem.
Nie w dupca, nie w dupca, to warto zaznaczyć. Yy, nie da się jej dolecieć, bo są warunki jakie są. Zresztą widzicie, co się robi w wybiciu, no jest dziura.
Na styk się dolatuje.
Musimy zaraz zasypać. Ale jeśli to się ubije, to się będzie pedałowało jakoś dotąd, tam z góry.
Jak będzie sucho, to do tego drzewa i będzie git.
I jeszcze, jeszcze ten najazd zrobimy. Więc będzie, prędkość będzie wyższa, ale będzie łatwiej dolecieć, nie? Bo się naklei wszystko do opon, kurwa, napierdala jakiś śnieg jebany. Jeszcze kurwa wieje mi w pizdę, nie da się skakać dzisiaj.
Kurwa, dwa najazdy brałem, za żadnym razem się nie rozpędziłem na tyle, żeby to dolecieć.
Dzisiaj jest po prostu tak chujowa pogoda, że nie da się nic zbudować, nie da się nic zrobić w tym lesie. Nie wiem w ogóle po, po jaką kurwę tu przyjeżdżaliśmy.
<laughs> Po to, kurwa.
No żeby się pobawić głupio, nie? No ja liczyłem na jakąś wysiadkę dzisiaj, ale nic nie zrobiłem, no <laughs> szkoda kurwa, kiedy indziej będzie na ośmiometrową rozgapę.
Freeride, kurwa, freeride wszystko. Dupa obtarta znowu.
Nie, żartowałem. Yy, no. To my już chyba jedziemy.
Pełen Dartmura.
Dziękujemy za oglądanie. Do następnego. A nie, czekaj, ten film się przecież nie kończy, bo jeszcze jest jutro.
Jutro, jutro, jeszcze jutro.
To to była nie sobota.
Jutro, nie?
Yy, no. Miłego oglądania dalej. Nie wiem, co jutro wymyślimy, ale mam nadzieję, że coś równie głupiego. Mamy niedzielę. Jesteśmy w naszym super lesie znowu. Yy, w sumie to jestem, bo jestem sam. Mam bardzo zły humor, ujebany rower. Odechciewa się żyć, więc zobaczymy, co dzisiaj wymyślę. Na rozgrzewkę sobie skoczę dużo. No nie, no kurwa, i nie umiem skakać. Ja pierdolę. I chuja dzisiaj polatam. <sighs> Nienawidzę swojego życia, naprawdę.
Szybko. Nie, dzisiaj nie mam dnia na skakanie. Kompletnie się nie czuję, nie ma opcji, nie... Nie dam rady dzisiaj, bo kurwa mam dosyć. Dosyć wszystkiego. Kurwa, latam jak drewno, ja pierdolę. Nadupcam i kaskiem. Szkoda gadać, kurwa, nienawidzę siebie. To byłoby na tyle z tego beznadziejnego odcinka. Jak widać, przyjechałem do lasu po to, żeby zaraz z niego wyjechać. Przepraszam za kolejne gówno na tym kanale. Staram się robić lepsze filmy naprawdę, ale ograniczają mnie już umiejętności. No, nie potrafię już. Po prostu już nie potrafię. Dzięki za oglądanie. Do następnego, siemano.